Dlaczego w Ewangeliach są różne wersje tych samych wydarzeń?
O rany.
Dobrze, tak jest.
Znowu duży temat biblijny, Mati, znowu.
Wracamy do pytania biblijnego. To teraz zaczynasz ty w takim razie.
Ja zacznę, tak? Dobrze.
Zacznij.
Ja myślę o takim doświadczeniu. Ostatnio na salce było tak, że siedliśmy sobie, gadaliśmy i mówiliśmy o jakiejś takiej sytuacji, nie wiem, sprzed roku, jakiejś dotyczącej czegoś w ogóle gdzieś tam w naszej prowincji.
No.
Tak gadamy, gadamy, gadamy i jedna osoba mówi jedną <laughs> wersję, druga osoba mówi drugą wersję, a trzecia osoba mówi, no ja właśnie znam jedną i drugą, nie? <laughs> Ale jak było, to w sumie nie do końca pamiętamy. I ja wtedy tak dla żartu powiedziałem, że a my się dziwimy, że mamy 4 wersje Ewangelii. Podczas gdy jakby to było spisywane, ile tam 30, to jest Biblii są 30 lat po, no chyba gdzieś plus minus tyle. 30-40 lat po śmierci, jeszcze po tych wydarzeniach, które są w Ewangelii, nie?
30-40 lat powiedzmy.
Więc jakby to jest bardzo dużo. I to trzeba wziąć...
Tak, między działaniem Jezusa, nie, a spisaniem pierwszej, najstarszej powiedzmy Ewangelii. 30-40 lat.
No właśnie, i to jest tak, że oni to spisywali, ale też na przykład było tak, że nie stricte byli naocznymi świadkami, tylko znali to, nie wiem, tam od Pawła, od Piotra, przepraszam, no od Piotra i tak dalej, nie?
Marek od Piotra, no, zgadza się.
I to czasem było tak, że oni nawet mieli po prostu jakąś pulę historii i potem układali je w pewną konwencję, nie? Tego Jezusa, który idzie chyba z północy na południe, jest tam coś takiego, ty jesteś biblistą, ale są jakby, jak czytamy, patrzymy na Ewangelię, to to widać, nie?
Nie wiem, nie wypowiem się na ten temat. <laughs> Nie.
Więc no ja bym powiedział tak, jeżeli mam to powiedzieć w ciągu półtorej minuty. <laughs>
Ja mam lepsze jeszcze porównanie, tak mi się wydaje.
No.
W formie pytania. Ile masz wersji opowiadania o swoim powołaniu?
<laughs> Nie wiem ile, ale zależy od czasu, zależy do kogo mówię w sumie.
Co najmniej kilka jakichś różnych, nie?
No to tak, mam to już poukładane.
No i zobacz, ja też mam jakby przygotowaną wersję mini, średnią i wersję ktoś ma dużo czasu, kilka godzin mogę mówić.
<laughs> No bo to często pytają to ludzie, nie?
Więc i jakby wypracowujesz to sobie przez ileś czasu, ciągle zadają ci te same pytania i ty w końcu masz taką zdolność, że możesz zrobić mega dużą syntezę w mega krótkim czasie.
Mhm.
Nie? Taką samą jakby pigułkę z taką jeszcze myślą jakąś teologiczną, która w tym jest zawarta przewodnią. Dokładnie coś takiego mamy w Ewangelii. To znaczy od czasu działania Jezusa do czasu najstarszej Ewangelii według świętego Marka, spisania, był czas na to, żeby ci naoczni świadkowie, oni cały czas opowiadali o tym Chrystusie, o tym, czego doświadczyli, o Panu. I potem już widzieli, co jest takiego dla nich najważniejszego. I każdy opowiedział ze swojej perspektywy, co najważniejszego zapamiętał. W szczegółach mogli się różnić, no bo to jest 30-40 lat. I stoi z tym za jakaś myśl teologiczna. Uważam, że to jest dużo bardziej cenne i wartościowe niż kamera, gdyby była zainstalowana w grobie.
Tak. <laughs> No tak.
Tak, bo to by nam nic nie powiedziało, a to nam mówi bardzo dużo.
Mhm.